Hej, jest piątek, pierwszego grudnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną. Sorry za e, lekko nosowy i zachulglany głos, ale jest wcześnie rano, <laughs> wcześnie, ósma trzydzieści e, i jeszcze nie jestem do końca zaleczony. E, dzisiaj odcinek wyjdzie trochę szybciej, bo za chwilę wybywam na cały dzień, więc e, spróbujemy przygotować tak, żeby było do oglądania na, na później, no może na cały dzień. E, niestety nie możemy, z tego względu, że zaczynamy tak wcześnie, nie mogę zrobić tego pierwszego Movie Deal, bo cały czas mam odcinek, bo cały czas mam e, rezultat z wczoraj, więc od razu przechodzimy do Cine Nerdle, gdzie mamy kolejny film Ridleya Scotta i zobaczymy, jaki film będzie teraz. Drama i action. Hmm. Od lewej strony. Ok, widzę tygrysa, więc od razu wydaje mi się, że jest to Gladiator. A jak wiemy, Ridley Scott, osiemdziesiąt pięć lat, nie zaprzestaje pracy nad filmami i jesteśmy w trakcie produkcji filmu Gladiator dwa, w którym główną rolę będzie grał Paul Mescal, znany też z Normalnych Ludzi. Framed. Po screenshocie zgadujemy, jaki to jest tytuł filmu i to wygląda ewidentnie jak jakieś spojrzenie horrorowe, ale jeszcze nie do końca wiem z czego, więc spróbujemy najpierw Resident Evil. Nie. I teraz już zupełnie nie jestem pewien. A, ale chyba, okej, okej, to jest e, człowiek z brwiami. Kurczę, wiedziałem, jak się nazywał i sobie wyleciało mi z głowy. Will? Will coś tam. A, ale w każdym razie wyjeżdża e, główny bohater do Maze Runnera, żeby poznać swoich e, kolegów i koleżanki z tego, z tej adaptacji Young Adult. I przechodzimy do Box Office Game. Dzisiaj mamy odpowiedzieć na pytanie o pięciu filmach, które wyszły albo raczej zarabiały najwięcej w weekend dwudziestego października dwa tysiące szóstego roku. Mamy informacje o studiach, ile zarobiły w tym tygodniu, ile zarobiły do tej pory, ile tygodni trzymają się na liście i dwieście punktów do wydawania na podpowiedzi. Podpowiedzi typu wybierz aktora, albo reżysera, albo tagline, albo na przykład fabułę filmu, na przykład Final Gross albo budget raczej nigdy nie zgaduję, bo i tak nic by mi nie powiedziały, więc strata punktów. Celem jest zgadnięcie wszystkich pięciu filmów albo dowiedzenie się czegoś więcej o danej dacie. Nie przychodzi mi do głowy nic takiego mocnego od razu w dwa tysiące szóstym roku, chyba że Casino Royale, ale wydaje mi się, że nawet to zarabiało od razu więcej pieniędzy. No właśnie, nie ma. Dobra, popatrzmy na tagline pierwszego filmu. Are you watching closely? Um, taka trochę, trochę horrorowa zapowiedź filmu z Christianem Bale'em. Dobra, okej, jednak nie. To jest film Christophera Nolana, bardzo dobry w tych kręgach. Już teraz wydaje mi się, że nie da się z tego zrobić niszowego, niszowej idei, bo to przeszło do takiego mainstreamu, ale Prestige jest uznawany za, jeśli nie najlepszy, to jeden z najlepszych filmów Christophera Nolana. Też byłem w tym obozie, ale zaczynam chyba powoli z niego wychodzić, ale może też czas na, na reobejrzenie Prestiżu. <clears throat> Tutaj mamy film, który już trochę był na liście, trzeci tydzień dokładnie, zarobił siedemdziesiąt sześć milionów.
I jest reżyserii Martina Scorsese. To mówimy oczywiście o The, The Departed, czyli remake, um, remake chińskiego filmu In, Infernal, Infernal Affairs? Infernal Affairs z Jackiem Nicholsonem, Leo i, um, i Mattem Damonem, też bardzo dobrym. Scorsese otrzymał za niego Oscara. Wszyscy mówią, że zaległy, ale ci, którzy znają Departed, wiedzą, że to też jest dobry film. Paramount Pictures dziesięć milionów. Zobaczmy aktora. Ryan Phillippe. Zobaczmy, czy to jest Cruel Intentions. Nie? Możliwe, że wyszło trochę szybciej. To inny aktor. Jesse Bradford, absolutnie. To jest bardzo mała szansa, że zgadnę, co to jest. Walczą za swój kraj, ale umierają za swoich przyjaciół. Jakiś wojenny film. Uuu, um, We Were Soldiers? Letters of Iwo Jima? Nie ma tego. Dobra, reżyser. No i właśnie, i teraz to jest problem. To jest jeden z tysięcy filmów Clint'a Eastwooda. Muszę zobaczyć, jaka jest fabuła. No właśnie, to jest Iwo Jima, ale są dwa filmy jakby z różnych perspektyw nagrane. O, a teraz te trzy filmy spróbuję w takim razie. Iwo, Sands of Iwo Jima i Flag of Our Fathers. O, okej, udało, <laughs> udało się trafić. To jest ta znana, plakat jest yy, na bazie tej znanej takiej rzeźby, która jest, nawet nie wiem w którym mieście, ale, ale faktycznie taka rzeźba z tymi żołnierzami zdobywającymi jakieś wzgórze funkcjonuje. Sony Pictures, siedemdziesiąt milionów w cztery tygodnie. To będzie coś dużego. Poproszę reżysera. Okej, już nie wiem. Martin Lawrence i Ashton Kutcher. <laughs> Okej. Dobra, to jest animowany film. Poproszę fabułę. Bear Season, coś takiego to będzie. Okej, nigdy tak... Tak? Jest, ach. Ale Bear, Bear na pewno coś. Bear... Bear, Brother Bear, nie? Hunt Season? Before Hunt? Nie. Open Season. O, Open Season. Tak jest. Ok, czyli mamy mamy misia i mamy tego jelenia, które razem uciekają. Nie, no nie, nie pamiętam totalnie. Ok, no ale wiesz, wydane od Sony. I twentieth Century Fox debiut z siedem milionów. To nawet na dwa tysiące szósty rok wydaje się niewiele. Alison Lohman. <coughs> Przepraszam. Zobaczmy.
Kurde, jak się ten horror, czy to jest Sam Raimi? Nie, Michael, Michael Mayer. I Tim McGraw, o Jezus Maria, to będzie bardzo ciężkie. Poproszę wszystko od razu. <laughs> To jest jeden z tych filmów. E, dziewczyna pracuje z końmi, ale jej ojciec mówi, że woli, żeby skończyła szkołę. I znajduje Mustanga. E, I szesnastolatka próbuje okiełznać tego Mustanga i prowadzić rancho. Dobra, wpiszemy słowo Mustang i zobaczymy. Są dwa filmy, które mają taki tytuł. Mustang to nie jest, a The Mustang? Nie. A wpiszemy Ranch. Zobaczymy. Rancho Deluxe. Dobra, niestety musimy poddać. Okej, tym filmem jest Flicka. No okej, nie jestem zły na siebie, że nie, nie wiedziałem. Tim McGraw, gwiazda, gwiazda country. Przechodzimy do Movie, jednosekundowe streszczenie filmu i zobaczymy, jaki może być tytuł tego. Znowu jakiś taki high schoolowy film. Wpiszemy Election. Chociaż wydaje mi się, że może być nowszy. Zobaczmy dwie sekundy. Mm, widzę jakieś cheerleaderki. Mm, myślałem, że Less Than Zero może być. No to co, jak są cheerleaderki, to Bring It On. Nie? Trzy, oglądamy trzysekundowy. Mm, Okej, to, to widzę, <laughs> widzę Zaca Efrona. Więc może to jest High School Musical. Nie? O kurde, no to teraz przejechałem się. cztery sekundy. Mm, czy to jest bardziej jakiś taki horror? No, zaraz zobaczymy Scream. Chociaż ewidentnie nie wygląda jak to. pięć sekund, teraz już będzie naprawdę długo. That's what she said. Ok, na razie widzę, że ma problem z załadowaniem się. Ok, leci. To jest jakaś koszykówka. Zobaczmy, Air Bud, nie. sześć sekund, ale dwa dni z rzędu <laughs> trudne dla mnie filmy wybrane. Nie. twenty-one Jump Street.
A, Seventeen Again, dlatego był, nie, nie wyłapałem Matthew Perry'ego, bo wyłapałem tylko Zaca Efrona. Dobra, i jeszcze szybkie Sporcle. E, nominowany do Oscara osoby w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dostaniemy krótki opis i będziemy musieli e, zgadnąć aktora albo aktorkę. E, wszystkie <laughs> to powinienem je znać, <clears throat> ale jestem ciekaw, czy rozpoznam je po opisach i nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywa ta, ta pani. Zresztą może być kilka osób, których, których nie rozpoznam. A, dobra, jednak mam wybierać, a nie... Dobra, to jest postać, czyli mm, prawuja e, aspirującego twórcy filmowego, który pracował jako poskromca jeleni i pracował na filmach. To jest tutaj ta rola, która, która zyskała ten zysk w Fabelmansach Stevena Spielberga. Judd Hirsch. O, dowiemy się czegoś więcej. <clears throat> Muzyk, który nagle kończy przyjaźń ze swoim trochę nudnym kumplem do picia. Tu oczywiście mówimy o Brendanie Gleesonie w filmie Banshees of Inisherin. Siostra, no nazwijmy to dobrego, ale nudnego człowieka, który próbuje... A, dobra, okej, czyli Kerry Condon. <laughs> Widzę, że opis nawiązuje do tego poprzedniego opisu. Gdzie jest Kerry Condon? Tutaj. Eee, otyły, otyły mieszkający samotnie nauczyciel angielskiego, który próbuje e, naprawić relację ze swoją nastoletnią córką. Okej, to na pewno to jest Barry Keoghan, ale tutaj mamy do, prostacki albo prosty młody syn policjanta, który go bije, który próbuje naprawić po, związek pomiędzy dwoma kumplami od picia, który się nagle skończył poprzez jednego z nich. Um, Okej, jakaś znudzona życiem, coś takiego, czy um, właścicielka pralni, która dowiaduje się, że potrafi łączyć się ze swoimi wersjami, z wersjami samej siebie z równoległych uniwersów. <laughs> Dobra, A Well-Meaning But Dull Man to jest oczywiście Colin Farrell. Śpiewak, czy też muzyk rock'n'rolla, który zostaje amerykańską ikoną muzyki, to jest oczywiście Austin Butler jako Elvis. Najpierw muszę tutaj przemyśleć. Dobra, okej, mamy, e, mamy jakby królową królestw, królestwa, która e, jest w żałobie po śmierci swojego syna, który umarł ze względu na, e, na poważną chorobę. I tutaj oczywiście mówimy o przedstawieniu żałoby za Chadwicka Bosemana w Black Panther Wakanda Forever, Angela Bassett. <laughs> Doceniana muzyczka, która jest uważana za jedną z największych, największych kompozytorek i nie jest konduktorką, tylko jest dyrygentką na świecie. I to jest Lydia Tár, w tej roli Cate Blanchett.
I e, Ke Quan jest, e, jest mężem, e, takim cichym mężem właścicielki tej pralni. To oczywiście jest tutaj, wszystko jest wszystko wszędzie naraz. E, nie wiem, czy słowo zachęcająca matka aspirującego film, twórcy filmowego jest właściwe, bo to jest Michelle Williams, The Fabelmans. Bardzo frustrująca osoba. Ok, aktorka i symbol seksu, która cierpi na różne takie nieprzyjemne rzeczy od mężczyzn w swoim życiu, to jest Marilyn Monroe, grana przez Anę de Armas. Nie jest to dobry film, pewnie jest to dobra rola, ale nie wiem, czy wynika to, to właśnie z tego filmu. Ok, mechanik samochodowy, który przeżywa fizyczną i umysłową traumę po wypadku samochodowym, w którym zginął jego siostrzeniec albo bratanek. To wydaje mi się, że to jest um, Brian Tyree Henry, tak? Bo jest his, nawet tutaj to też trochę podpowiada. Więc mamy w Causeway, to absolutnie jakby film, którego pewnie nikt nie widział. Um, samotna matka, która szuka odkupienia po straceniu małej fortuny, którą wygrała, dobra, po straceniu z małej fortuny na narkotyki i alkohol, a tę fortunę zdobyła wygrywając na loterii. Andrea Riseborough, Andrea Riseborough, tak, film o chlaniu, w którym e, jako Polak niestety nie mogę zgodzić się z takim wizerunkiem chlania, było słabo. Córka właścicielki e, pralni, mamy tutaj Stephanie Hsu e, i Jamie Lee Curtis tutaj będzie, czyli, e, czyli inspektorka podatkowa, która <laughs> przeprowadza audyt e, pralni. To jest też wszystko w Everything, Everywhere All at Once. I mamy tak, pielęgniarka, jedyna przyjaciółka otyłego nauczyciela angielskiego, to jest oczywiście Hong Chau w filmie The Whale i oddalony emocjonalnie młody ojciec, który pojechał na wakacje ze swoją jedenastoletnią córkę, córką do Turcji. To jest Paul Mescal, o którym wspominałem przy Gladiatorze dwa i Bill Nighy jako e, urzędnik, e, który dowiaduje się, że warto załatwiać sprawy na koniec swojego życia. O, czyli opłacało się <laughs> przygotowywać do, e, do filmów i Oscarów. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na jutro na odcinek sobotni, weekendowy, być może poimprezowy. Zobaczymy. Do usłyszenia.